Dzisiejszym gościem jest Monika. Witam Cię, Moniko.
Jak wiesz, Bogusiu, żyjemy w kraju, który zdeklarowany jest właściwie krajem sekularystycznym z większością muzułmańską, a więc mamy też prawo do praktykowania własnych świąt i jest tu wiele kościołów, które są aktywne. No, oczywiście można pomarzyć o tym, żeby wszędzie praktykować w języku polskim, ale starają się księża. Mamy jednego w Izmirze, który mówi po polsku. On to też zachęca do uczestnictwa we mszach polskich. Oczywiście nie ma nas zbyt wielu tutaj, więc to też nie wygląda tak jak w Polsce, ale wszystkie mniejszości religijne, czy to są ortodoksi, czy my, rzymskokatolickie wyznanie, wszyscy praktykujemy w miarę możliwości. No więc na pewno nie czuję się tego na ulicach, ale można już znaleźć, tak jak ty masz mnóstwo różnych zajączków i jajeczek za sobą, ja mam trochę mniej, ja mam tylko sowę, <laughs> <laughs> ale jak to się mówi, ozdoby już są dostępne, kiedyś było to problemem. Zresztą święta nie polegają na ozdobach, ale przede wszystkim na modlitwie, na przeżywaniu, a to jest umożliwiane w kościołach. Teraz Niedziela Palmowa była, no to nie mamy takich palm jak w Polsce, przepięknie kolorowych, tylko zwykły liść palmowy przycinają z drzew palmowych, stawiają do wazona i przy wejściu możesz sobie taki liść zabrać, no i poświęcić, zabrać go do domu. To, że tam wszyscy się będą patrzeć na ciebie na ulicy, jak ty ten liść palmowy niesiesz, ale ważne, że jest to możliwe do zrobienia. Tutaj msze odbywają się w językach różnych, więc od tureckiego przez włoski, grecki nawet, no i oczywiście łacina, język polski. Także te msze są takie trochę też multikulti, jak my to mówimy. No, całość tylko i wyłącznie właściwie ogranicza się do kościoła i do własnych naszych domów. Nie ma czegoś takiego jak święcenie koszyczka, a więc jeżeli chcemy, to tą tradycję możemy praktykować sami w domu. Wystarczy modlitwa nad koszyczkiem i można go poświęcić. A więc no, tak powiedział mi jeden z księży, więc Ewentualnie w ten sposób święconka u nas się pojawia na stole. No i ogólnie rzecz biorąc, te święta, jak i święta Bożego Narodzenia, czy jakieś inne święta nasze katolickie, no tu na ulicach specjalnie nie są odczuwalne, ale jeżeli chodzi o Wielkanoc, no to wraz z wiosną pojawiają się też kwiaty, które są symbolem Wielkanocy, więc trochę można sobie, powiedzmy sobie, przetłumaczyć, że się czuje. <laughs>
A zając do dzieci przychodzi w Wielki Czwartek?
Wiesz, Turcy nie mają czegoś takiego, ale zaczerpują z cudzych kultur i jeżeli chodzi o kolorowe jajka, o zajączki, to starają się dopytać, czy w naszej kulturze się komuś coś daruje, czy po prostu jajka czy zbieramy, bo wiecie, oni nawet patrzą na Japonię, gdzie tam kolorowe jajka dzieci po trawnikach zbierają, więc tutaj też te kulturowe takie, powiedzmy sobie, tradycje różnego typu związane ze świętami Wielkanocy trochę dotarły, tylko może, jak to mówię, pod kątem bardziej zainteresowania Turków cudzymi świętami, bo uważają, że bardziej kolorowe, bardziej rodzinne, to już słyszę przy Bożym Narodzeniu, słyszę to też przy właśnie Wielkanocy. W kościołach jest triduum paschalne prowadzone w łacinie i w języku tureckim, kazania są w językach angielskim i włoskim, ewentualnie właśnie albo w tureckim, w zależności od dnia. No i w ten sposób wszyscy dostajemy takie karteczki, wiecie, z tłumaczeniem na jakiś język. Wtedy każdy mniej więcej się orientuje. Nie każdy ma zdolności językowe i wszystkie języki zna. Nawet ta łacina kościelna też tak różnie wychodzi niektórym. A więc trzeba się wspomóc takimi właśnie no, broszurkami, które przygotowywuje Kościół. Ci pracownicy Kościoła, którzy tam przy kościele są, przygotowywują takie broszurki w różnych językach. No i wtedy jak wchodzimy do kościoła, to niejednokrotnie nam tych broszurek brakuje, bo nawet się nie spodziewają, że tyle osób przyjdzie, wiecie. No. Świętujemy też międzynarodowo, jak to się mówi, albo międzyreligijnie, ponieważ wiecie, że Kościół ortodoksyjny i Kościół katolicki obchodzą święta trochę w innym czasie. Tak podobnie się to ma w tym roku, gdzie 2 tygodnie chyba później będzie Kościół ortodoksyjny obchodził święta, ale nam rzymskokatolickich, na naszych świętach zawsze uczestniczy przedstawiciel Kościoła ortodoksyjnego, Kościoła protestanckiego, abyście się zdziwili. <laughs>
Czy u was śmigus dyngus w poniedziałek jest?
No nie ma, no tak jak mówię, nie obchodzimy tutaj tych świąt, więc w ramach własnych rodzin, ewentualnie znajomi, widzicie, to jest też takie bardziej nasze święto, ale mówimy wtedy, że się polewamy, to i Turcy się postarają was polać, jak będzie potrzeba, także nie ma czegoś takiego, że musicie się obawiać, że was ktoś w łóżku zaleje albo do wanny wrzuci, albo perfumami pokropi, których zapachu nie lubicie. To tego nie należy się obawiać, bo tu po prostu tego nie ma.
Monika, a powiedz, jak u ciebie wyglądają święta wielkanocne?
Jak się zdarzy, że jestem w domu, bo wiesz, że jako przewodnik i tłumacz to ja różnie niestety mam nienormowany czas pracy, a więc to jest trochę ciężko. Było ciężko z Bożym Narodzeniem, ale postarałam się. Natomiast na Wielkanoc teraz ja będę w pracy, moja rodzina będzie sobie świętować sama, a więc na pewno będzie uroczyste śniadanie i jakaś msza w telewizji albo do kościoła się wybierze. Moja mama, tutaj kościół jest trochę dalej, nie mamy tak pod ręką do kościoła, trzeba kawałek dojechać, moja mama nie zna języka tu, a więc moja mama jest u mnie i święta miałyśmy spędzać razem, tyle że u mnie się poukładało zupełnie inaczej, no, nie przewidziałam pewnych rzeczy, no i teraz ja będę w Istambule, moja mama w domu <laughs> z moimi znajomymi, więc myślę, że tutaj fajnie będą sobie świętować. Do mojej koleżanki też mama przyjechała, więc myślę, że jakoś razem. Udało nam się kiedyś razem Wigilię zrobić, to teraz mam nadzieję, że chociaż moją mamę gdzieś tam przygarną <laughs> na ten czas. No ale ogólnie rzecz biorąc, to u nas raczej pisanek nie będzie, chociaż co roku bywały, to w tym roku, no ja jestem tym motorem taki, co nakręca wszystko, nie da się ukryć, że reszta mojej rodziny mówi, no dobra, będzie, to będzie, nie będzie, to nie będzie, no ale ja jestem zawsze tą tradycjonalistką, ja lubię tego typu święta, no i przeżywanie tych świąt, ale w tym roku naprawdę nie miałam czasu na przeżycie czegokolwiek. Z trudem Niedzielę Palmową w telewizji na YouTubie z Częstochowy obejrzałam, no więc tak też można, ale w większości to właśnie msze online <laughs> i na żywo.
I Bogu dzięki za YouTube, że mamy możliwość śledzenia pewnych rzeczy na żywo i uczestniczenia na przykład czy we mszach, bo to zwłaszcza ze względu na moją mamę to jest istotne. No a ja to ewentualnie się wybiorę, myślę, w Istambule do kościoła świętego Antoniego, tam miewają msze po polsku, chyba że je przenoszą do Polonezköy czy Adampola, no to wtedy są msze po turecku. Dla mnie nie ma znaczenia, może być po turecku, po łacinie czy po polsku. Odczuwam ją po łacinie i po polsku prawie tak, jak powinnam, natomiast po turecku, wiecie, no to nie jest język, który jest bardziej kościelnym językiem, no ale Turcy też wyrażają na różne sposoby tutaj miłość do Chrystusa, czy miłość właśnie do Matki Boskiej. W końcu ich są chrześcijanie i muzułmanie uważają, jako muzułmanie to uważają Jezusa jako proroka, a Matkę Boską za jego matkę, więc tutaj pełen szacunek ma zarówno Jezus, jak i Maryja. Wiele osób w tym czasie odwiedza dom Matki Boskiej w Efezie. No i tam mówią, że się wyciszają i to, wiecie, jak mówią mi muzułmanie. Także wszystko się daje. Myślę, że tutaj w Turcji, no, to nie jest kraj, w którym da się w pełni odczuć nastrój świąteczny, jako że nie są to święta wszystkich, a więc z tego powodu mimo wszystko jednak Turcy się starali, żebyśmy jakoś mogli praktykować. No, w kościołach nawet dzwony biją, jak procesja idzie, także nie zakazują nam noszenia krzyżyka na szyi, czy nawet modlenia się, nawet wielu Turków prosi mnie, żebym ich zabrała nam tę mszę, żeby zobaczyli, jak to wygląda, oni są ciekawi. Także wszystko naraz. Święta to nie tylko ozdoby w domu, chociaż fajnie to wszystko wygląda i fajnie zobaczyć tu jajko, tu króliczka, ale no cóż, nie zawsze się daje. Także u mnie tak, modlitwa się liczy i ja to zawsze powtarzam, że tradycja świąt to przede wszystkim modlitwa i zaczyna się od kościoła, a potem jest cała reszta.
Modlitwa się liczy.
I ta reszta to już jest dla nas, dla oka, podniebienia i ducha, ale jednak przede wszystkim Kościół i tutaj, jak widzimy, też starają nam się umożliwić uczestnictwo we mszach. Chociaż w zeszłym roku, jak zapytałam księdza od polskich mszy w Izmirze, czy będzie msza wielkanocna, a on powiedział, no nie, w tym roku nie będzie po polsku. Więc ja sobie to głęboko wyryłam w głowie i w sercu. No, nie powiem, który i gdzie, ale zdarzyło się i powiem szczerze, że byłam zadziwiona tym faktem, bo tam, gdzie jeden lub dwóch gromadzi się w imię moje, to i ja jestem. A więc my praktykujemy teraz bardziej online z domu i nie musimy się nikogo prosić. <laughs>
A dlaczego tam tak jest, że raz jest po polsku msza, raz po turecku?
Wiesz, tu jest dużo Turków, którzy też przyjęli wiarę rzymskokatolicką, chociaż na przykład byli ortodoksami bądź protestantami, bo Turcy kiedyś byli szamanami, potem zmuszono ich do przyjęcia islamu. 300 lat to trwało, zanim islam przyjęli i Turcy potem starali się znaleźć jakiś taki wspólny mianownik i poszukiwali swojej religii, swojego jakiegoś takiego, nie wiem, punktu zaczepienia, mi się wydaje, bo każdy ma swoje potrzeby i duchowe, i cielesne, ale przede wszystkim właśnie duchowe potrzeby niekoniecznie są zaspokajane przez religię muzułmańską. Też dla niektórych to jest zupełnie abstrakcja. Znam ateistów, którzy pod namową, powiedzmy sobie z innej strony, mówią, że jeżeli on jako ateista by miał jakieś wyznanie przyjąć, to to będzie Kościół, to będzie wyznanie rzymskokatolickie i będzie to chrześcijaństwo, a nie islam. Więc nawet ateiści bardziej patrzą w kierunku naszej tutaj religii chrześcijańskiej niż islamu. No, takie są realia. Więc po turecku msze są dlatego, że wielu uczestników żyjących też tutaj w Turcji zna ten język. I przede wszystkim są to i Grecy, czy Rumowie, czy Lewanteni, ludzie włoskiego pochodzenia. Rumowie to tacy jeszcze z antycznych czasów, mieszanki grecko-rzymskie. Ta grupa ludzi tak nie przyjmowana jest specjalnie zarówno przez tą część grecką, jak i część włoską. A Ale mają tutaj miejsca zamieszkania. Część z nich jest ortodoksami, większa część, a niektórzy próbują praktykować też właśnie nasz, jakby to powiedzieć, nasz kierunek wiary rzymskokatolicką. Są też obcokrajowcy, dla których robi się po angielsku czytania, czy też czasami współprowadzimy mszę po angielsku i po turecku albo po łacinie. To są msze, których części są tak kombinowane, czyli jest główna część czytania, robione są po angielsku i po turecku, a potem modlitwy jak Ojcze Nasz, wyznanie wiary, czy też Święty, Święty, to wszystko jest po łacinie i druga część mszy już wtedy jest po łacinie, a tylko niektóre modlitwy i odzewy są robione w różnych językach, więc jest to dość ciekawe doświadczenie, jeżeli chodzi o uczestnictwo w takich mszach. No, potem dlaczego na przykład no, polskich księży mamy kilku, oni się dość często zmieniają na swoich stanowiskach. Tutaj mamy jednego proboszcza w Izmirze, w Istambule również jest ksiądz, który prowadzi Kościół Świętego Antoniego i mszy po polsku, czasami jeździ do Polonezköy. Także no tak rozdwoić się nie da rozdwoić, ale niejednokrotnie zapominają poinformować o tym, że są gdzie indziej niż powinni być. Zdarza się, że my po polsku całujemy klamki w kościele. <laughs> No ale cóż, jak ja mówię, jeżeli idę z turystami, to jest problem, bo mam takich turystów, którzy chcą iść do kościoła, także staram się im to umożliwić. Sprawdzam godziny, sprawdzam, dzwonię, chociaż przez to, że się księża zmieniają, to i telefony niejednokrotnie już są nieaktualne. Usiłuję przez wszystkie możliwe swoje źródła znaleźć konkretne telefony do konkretnych osób, które w danym momencie są na stanowisku tam. No więc to jest trochę utrudnione, ale wykonalne. I jeżeli nie jesteśmy z zaskoczenia potraktowani, to udaje się w jakiś sposób i nam spotkać. Po mszach zwykle to jest taki poczęstunek zrobiony przez ludzi, dla ludzi, a więc każdy coś przygotowywuje, przynoszą, stawiają, zastawiają stoły na zewnątrz i jest taki bufet, wiecie, szwedzki stół, byśmy to nazwali, i wtedy każdy się dzieli tym, co ma.
No, co zrobił, co upiekł, co ugotował. Także jest to przyjemne, nie jesteśmy dużą społecznością, jest nas w Izmirze, i w Istambule, i w innych częściach kraju nie do policzenia, więc uważamy, że nas jest po kilka tysięcy, może maksymalnie. Nie, nikt nas nie policzył ani w kościele, ani gdzie indziej. No, takich rzeczy raczej się nie robi. Wiem, że ludzie starali się policzyć, ile jest w ogóle Polaków, wiecie, w Turcji i też nie bardzo doszli do tego, jak to <laughs> zrobić. Zwłaszcza że większość to jest Polek, a część Polaków zwykle to są ludzie na kontraktach z pracy. No to już nie, to nie jest już emigracja bezpośrednia, ale jest to, powiedzmy sobie, czasowe przebywanie tutaj na tych terenach, tak jak na przykład są też tu wojskowi i cywile z NATO, którzy również uczestniczą w takich mszach, ludzie z Erasmusa. No tak jest trochę nas, ale nas mieszkających tutaj mniej uczestniczy we wszystkim. Ja to wiem, bo ja to z perspektywy, wiecie, chodzenia z moją mamą do kościoła wtedy, kiedy ja mogę, to w niedzielę wtedy się udaję do kościoła. Pytam się, jest msza o konkretnej godzinie, msza polska i można na nią się udać, więc staram się, ale nie zawsze bywam w domu, więc w niedzielę. Także u nas to jest tak właśnie w kratkę różne, ale praktykowanie, moja mama zawsze praktykowała i praktykuje. Ja to u mnie różnie bywało, ale staram się, teraz staram się, jak to się mówi, każdy dąży do swojego celu w różnych, powiedzmy sobie, różnymi drogami, no ale żyć bez Boga też się nie da. No ja uważam tak osobiście.
Tak, to prawda.
No a ta cała reszta to już powiedzmy sobie, inni ułatwiają nam to życie albo utrudniają, ale daje się, więc nawet w takim kraju, który ma większość muzułmańską, nie tylko, bo inne religie też tu są, to jest taki tygielek kulturalny, a więc wcześniej może było trudniej, teraz już łatwiej, wiecie, jest internet, są różnego typu rzeczy, można różne rzeczy i przez internet sobie kupić, jak w sklepie nie znajdziecie, to w każdym innym sklepie w całej Turcji albo nawet z zagranicy sobie można ściągnąć ozdoby, no a teraz coraz częściej się one też pojawiają na rynku, w sklepach. A pamiętam czasy, kiedy nie można było niczego znaleźć na święta Bożego Narodzenia, bo albo choinki nie ma, a ozdób nie ma, a tego nie ma, a teraz już jest wszystko. I tak samo z zajączkami, Z skrzatami, które udają zajączki, wszystko jest, co byście sobie nie pomyśleli.
Co dusza zapragnie.
Tak, co dusza zapragnie, dokładnie. To tak jak u ciebie, słuchaj, wszystko kusi. Tam z tyłu na tym obrazku to wszystko kusi. <laughs> Wędlin nie mamy porządnych, więc musimy kombinować, ale jak jest czas, to można samemu sobie pasztet zrobić, całą resztę, więc wiecie, jakoś się daje. <laughs> Nie przejadamy się.
Dziękuję Ci, Monika, że chciałaś wystąpić na moim kanale i pozdrawiam.
Dziękuję Ci, Bogusiu, że mnie zaprosiłaś i również pozdrawiam. Trzymajcie się wszyscy. Pa, pa.
No, wesołych świąt.
Wesołych świąt.